Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto sekretarz, czyli pyszne ciasto biszkoptowe z rewelacyjnym kremem. Zapraszam na ten szybki i prosty przepis. Na nasze ciasto potrzebujemy następujące składniki. cztery jajka o rozmiarze M, szklanka cukru pudru, łyżeczka proszku do pieczenia, dwie łyżki kakao, pięćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej i jeden budyń o smaku bananowym. Jeżeli nie macie o smaku bananowym, możecie zastąpić budyniem o smaku kakaowym, czekoladowym lub waniliowym. W pierwszej kolejności ubijemy jajka z cukrem pudrem. Jajka z cukrem mam już ubite na puszystą masę. Teraz czas na składniki sypkie. Jeden budyń bananowy bez cukru czterdzieści gramów. Dwie płaskie łyżki kakao, łyżeczkę proszku do pieczenia i pięćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej. Składniki przesiewamy i całość miksujemy. Nasze ciasto biszkoptowe jest już prawie gotowe. Wszystkie składniki idealnie połączone. Tutaj mam blaszkę dwadzieścia osiem na osiemnaście centymetrów wyłożoną papierem do pieczenia. Piekarnik mam nagrzany do temperatury sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. Przekładamy ciasto i wkładamy do piekarnika. Po trzydziestu minutach w piekarniku nasz biszkopt jest gotowy. Spójrzcie, idealnie wypieczony. Biszkopt przekroiłem już na połowę. Teraz przygotujemy krem. Na krem potrzebujemy następujące składniki. Serek mascarpone dwieście pięćdziesiąt gramów, dwieście mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, jedna czekolada deserowa. Czekolada, jak widzicie, rozdrobniona, może być potarta na tarce, może być rozdrobniona w malakserze. Jedna galaretka koniecznie o smaku truskawkowym i cztery średnie banany. Banany są rozdrobnione, zaraz je przygotujemy na patelni. Przekładam banany na patelnię i przesmażam. Banany przesmażamy ciągle mieszając. Banany mam już idealnie przesmażone. Do gorących bananów dodajemy galaretkę o smaku truskawkowym. Całość dobrze mieszamy i pozostawiamy do całkowitego przestygnięcia. Teraz połączymy ze sobą serek mascarpone i śmietanę kremówkę. Przekładamy serek Dodajemy śmietanę kremówkę i to razem miksujemy. Mascarpone ze śmietanką kremówką mam już idealnie połączone. Teraz dodaję czekoladę deserową i całość delikatnie mieszam. Do tak przygotowanego kremu dodajemy nasze przesmażone banany z galaretką i delikatnie mieszamy. Krem do naszego ciasta jest już gotowy. Tutaj wcześniej przygotowany i przekrojony biszkopt. Przekładamy krem i przykrywamy drugą częścią biszkoptu. Krem mam wyłożony, teraz przykrywam drugą częścią biszkoptu. Tak przygotowane ciasto przekładam do lodówki. Na koniec posypię jeszcze cukrem pudrem. Potem ukroimy kawałeczek i skosztujemy. Nasze ciasto sekretarz jest już gotowe. Spójrzcie, pięknie się prezentuje. Idealny krem, przepyszny, puszysty biszkopt. Polecam ten prosty i szybki przepis. Smacznego!